Szczęść Boże. Cieszę się, że mogę się z Tobą spotkać, chociaż w taki wirtualny sposób tego kolejnego wieczoru. Kiedy kończy się dzień, kiedy chcemy za ten dzień podziękować Bogu, uświadamiamy sobie, że ten dzień był darem. Był Bożym darem, bo mogliśmy go przeżyć. Dar życia otrzymaliśmy dzisiaj po raz kolejny od Pana Boga. Nawet jeśli coś ci się nie udało dzisiaj, nie był to wymarzony dzień, nawet jeśli spotkało cię coś przykrego, to warto dostrzec to dobro, właśnie samo piękno życia chociażby, ale też te szanse, które ten dzień przyniósł, nawet jeśli jakoś zostały niewykorzystane. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj sięgnęli do Ewangelii, do tego fragmentu, który był dzisiaj czytany w liturgii Mszy Świętej. To jest fragment z Ewangelii Świętego Jana, początek 8 rozdziału. Posłuchaj. Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. A postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować, a ty co powiesz? Mówili to wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz.
Po wysłuchaniu tej Ewangelii chciałbym Ci zaproponować, żebyś się zastanowił, zastanowiła, jaką postacią z tej Ewangelii jesteś Ty. Czy bliżej Ci do faryzeuszów, oczywiście bliżej tak w realiach życia, w realiach tego dnia może, który właśnie się kończy, nie intencjonalnie, nie kim chciałbyś być, nie z kim się bardziej identyfikujesz, ale z kim zidentyfikował cię ten dzień. Czy jesteś właśnie jednym z faryzeuszów, którzy znają prawo, wiedzą co dobre, a co złe i przyprowadzają tę kobietę, a zdajemy sobie sprawę, że tak naprawdę nie zależy im na sprawiedliwości, na przestrzeganiu prawa, przynajmniej nie na tym przede wszystkim, ale zależy im na tym, żeby Jezusa jakoś pochwycić, udowodnić mu błąd, żeby mieć powód, żeby Jego skazać, Jego oskarżyć. A więc tę kobietę, tę zranioną fakt grzesznicę, chcą wykorzystać do swoich celów, chcą zrobić z niej narzędzie. Może widzisz w sobie, może w dzisiejszym dniu okazałeś właśnie taką postawę, żeby kogoś wykorzystać, żeby swoje ugrać na czyimś grzechu może. Może właśnie przez to, że kogoś oskarżyłeś, komuś wytknąłeś zło, może w ten sposób zbudowałeś swoją tożsamość, swoją wartość, poczucie wartości albo swój obraz w czyichś oczach. Jeśli nie faryzeuszem, to może jesteś właśnie tą kobietą. Kobietą, która popełniła grzech, która jest winna, a jednocześnie kobietą, którą oskarżają, którą poniżają, którą mają za nic, którą wykorzystują. Może czegoś takiego doświadczasz, może to właśnie twój grzech coś takiego sprawił, że obrócił się przeciwko tobie i obrócił przeciwko tobie ludzi, którzy teraz jakoś mogą cię wykorzystać albo mogą cię wytknąć palcami, osądzić, uczynić przedmiotem swojej pogardy. A może jesteś ani faryzeuszem, ani tą oskarżoną, pogardzaną kobietą, ale jesteś tym mężczyzną, którego tutaj nie ma, a powinien być może. Mężczyzną, z którym ta kobieta popełniła grzech cudzołóstwa, bo przecież nie popełnia się go samemu.
I jego nie ma, i on uciekł, i on nie okazał miłości, miłości, która staje w obronie swojej ukochanej, ale udał tę miłość poprzez cudzołóstwo, bo czym ono jest, jak nie właśnie oszukaną miłością. A kiedy przyszło co do czego, kiedy przyszło wziąć odpowiedzialność, uciekł. Zastanów się, czy bardziej jesteś faryzeuszem, wykorzystującym, oskarżającym, czy bardziej jesteś kimś, kto może ze względu na swój grzech doświadcza pogardy i poniżenia, czy jesteś tym, kogo nie ma, kimś, kto nie podejmuje odpowiedzialności, nie okazuje odpowiedzialnej miłości. Jeśli jeszcze nie wiesz, to możesz zatrzymać na chwilkę to nagranie i zastanowić się nad tym, którą postacią jesteś. Jeśli odnalazłeś się w postaci faryzeuszów, to usłysz słowa Jezusa, który mówi: kto jest bez winy, niechaj pierwszy rzuci kamień. I zobacz Jego spojrzenie, w którym tak, jest wyrzut wobec twojego braku pokory, ale jest przede wszystkim płynąca z miłości troska o to, że mimo swojej mądrości, rozeznania w sumieniu, co jest dobre, a co złe, gubi cię pycha i ta cała mądrość idzie na marne tak naprawdę. Jeśli natomiast jesteś bardziej jak ta pogardzana kobieta, która ze względu na swój grzech doświadcza poniżenia, no to zobacz Jezusa, który mówi: ja cię nie potępiam, który podnosi cię, który mówi: idź i odtąd już nie grzesz, który daje ci przez swój wzrok, spojrzenie, przez swoje słowa, przez tę wyciągniętą do ciebie rękę daje ci siłę, żeby te słowa idź i odtąd już nie grzesz wprowadzić w życie. I w końcu, jeśli jesteś tym człowiekiem, który uciekł, który nie podjął odpowiedzialności, który udawał miłość, to spójrz na Jezusa, który okazuje miłość tej kobiecie, staje w jej obronie, naraża się na atak faryzeuszów, bo mógł za coś takiego być także przez nich oskarżony i skazany.
I ucz się od Niego tej miłości, która jest wierna, która też walczy o drugą osobę, która jest dążeniem i dawaniem dobra drugiemu człowiekowi. Popatrz też na Jezusa, który niesie krzyż, na krzyżu umiera, bo to jest ta najwyższa forma miłości. Niech Jezus będzie dzisiaj odpowiedzią na to, jaką postawę przyjąłeś tego dnia. Niech On okaże Ci miłość, bo niezależnie od tego, On patrzy na Ciebie z miłością i chce Ci pomóc, chce Cię podnieść, chce Cię poprowadzić dalej, chce pomóc Ci zobaczyć sens tego, co dzisiaj się działo, czy co w ogóle w Twoim życiu się dzieje. Pozostań jeszcze z tym słowem, spotkaj w nim Pana Jezusa. A ja tymczasem Ci błogosławię i życzę pięknej nocy i pięknego jutrzejszego dnia. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobranoc.